Grozny w Czeczenii, Aleppo w Syrii i Mariupol na Ukrainie. Co łączy te trzy miasta? Wszystkie zostały zrównane z ziemią przez Rosję. W styczniu 1995 roku Rosjanie rozpoczęli naloty dywanowe na czeczeńską stolicę i po 2 miesiącach zdobyli zrujnowane miasto. Pod koniec 2016 roku we wschodnim Aleppo w Syrii Rosjanie potrzebowali jedynie miesiąca, by zrównać z ziemią dzielnice opanowane przez opozycyjnych bojowników. Zrujnowanie Mariupola zajęło Rosjanom nieco ponad 2 miesiące.
To jest podcast Świat. Zaprasza Wojciech Cegielski, korespondent zagraniczny Polskiego Radia.
Dramatyczne sceny rozgrywają się obecnie w hucie Azowstal w Mariupolu. W chwili, gdy nagrywam ten odcinek podcastu, rosyjscy żołnierze prawdopodobnie dostali się do środka twierdzy, jaką przez ostatnie tygodnie był Azowstal. To właśnie tam bronią się jeszcze ostatnie ukraińskie oddziały z Mariupola. W tym odcinku chcę wam opowiedzieć właśnie o Mariupolu, zrujnowanym przez Rosjan mieście, które stało się symbolem trwającej właśnie rosyjskiej inwazji na Ukrainę. Jest piątek, 6 maja 2022 roku. Wojciech Cegielski, zaczynamy.
Heavy fighting has continued in the east of Ukraine today, including Mariupol, where the Russians have stormed the Azovstal steel plant there in Mariupol.
To prawdopodobnie ostatnia odsłona bitwy o Mariupol. Po trwających wiele dni bombardowaniach ogromnych terenów huty Azowstal, Rosjanie prawdopodobnie weszli do środka.
З 25 квітня ми тримаємо кругову оборону на заводі «Азовсталь».
Od 25 kwietnia przez cały czas bronimy całego kompleksu Azowstal.
Вже другий день, як противник прорвався на територію заводу.
Od 2 dni wróg wdziera się jednak do środka.
Йдуть важкі кровопролитні бої. Я пишаюся своїми солдатами, які прикладають надлюдські зусилля, щоб стримувати натиск противника.
Trwają ciężkie i krwawe walki. Jestem dumny z moich żołnierzy, których nadludzkie wysiłki pozwalają odeprzeć atak przeciwnika.
Я пишаюся своїми солдатами, які прикладають надлюдські зусилля, щоб стримувати натиск противника.
Tak w nagraniu wideo z jednego ze schronów w Azowstalu mówił dowódca ukraińskich żołnierzy Denys Prokopenko. Prócz co najmniej kilkuset żołnierzy w podziemiach, które stały się gigantycznym bunkrem, chroni się tam także około 200 cywilów, w tym 30 dzieci. Wszystkie te osoby od ponad 2 miesięcy nie wychodziły na powierzchnię i nie widziały światła słonecznego. W schronach brakuje jedzenia, wody czy leków.
В течение месяца, допустим, мы ели
Przez cały miesiąc mieliśmy do dyspozycji 6 puszek z jedzeniem na 40 osób.
40 с лишним человек, 6 консерв, из них варилось 2 ведра супа и все.
Ugotowaliśmy z tego 2 wiadra zupy i jedliśmy tylko to przez cały dzień.
Это мы целый день нас уверили, да, что там именно убежище проектировано качественно.
Kiedy uciekaliśmy do tych schronów, myśleliśmy, że spędzimy tam zaledwie 2-3 dni, a byliśmy 2 miesiące.
Думали на 2-3 дня, а вот С 24 числа, с февраля.
Tak o sytuacji w podziemiach opowiadały Ukrainki, które udało się stamtąd ewakuować.
В нашем бункере осталось 42 человека. Там дети 12-летние, 15, 16, 18-летние.
W naszym bunkrze były w sumie 42 osoby, w tym dzieci, 12, 15, 16 i 17-letnie.
Их надо оттуда достать. Сейчас идет активный обстрел Азовстали.
Musimy je stamtąd wyciągnąć.
Надо их оттуда спасти.
Wy nie wiecie, jakie to jest straszne, kiedy siedzimy w ciemnym, wilgotnym bunkrze i nagle wszystko zaczyna podskakiwać i się trząść.
Вы не понимаете, как это страшно, когда сидишь в бомбоубежище, в сыром, мокром подвале, а он вот так подпрыгивает и вот так его качает.
It's really sometimes I was regretting that
Były momenty, kiedy żałowałam, że mam dziecko, bo psychicznie byłam tym wszystkim wykończona.
I'm totally disappointed, and sometimes we didn't have even something to eat for him.
Czasem nie mieliśmy nawet co dać jeść dzieciom.
Ewakuowani cywile opowiadali też, jak ich dzieci błagały, by choć na chwilę wyjść na powierzchnię, by zobaczyć słońce. Oblężenie Mariupola zaczęło się 2 miesiące temu, zaraz na początku rosyjskiej inwazji na Ukrainę. Rosjanie bombardowali miasto z powietrza i z okrętów marynarki wojennej. Już w pierwszych dniach oblężenia stało się jasne, że żołnierze celowo atakują cywilne obiekty, by zastraszyć mieszkańców.
Ukraine's President Volodymyr Zelensky says Russia is guilty of a war crime after a maternity and children's hospital was bombed in the besieged southern city of Mariupol.
Na początku marca rosyjskie bomby spadły na szpital położniczy, z którego wynoszono ciężarne kobiety.
Ukrainian officials say 3 people were killed, including
W połowie marca Rosjanie zbombardowali szpital, w którego piwnicach chronili się cywile. Według opublikowanego właśnie nowego raportu amerykańskiej agencji AP zginąć mogło nawet 600 osób, co oznacza, że byłaby to największa taka pojedyncza zbrodnia wojenna od co najmniej kilkunastu lat na świecie. Rosjanie spuścili bomby na budynek, mimo że był on wyraźnie oznakowany. Żołnierze nie mogli nie zauważyć napisów, że w środku są dzieci.
На жаль, так, сьогодні йдуть важкі бої на території фортеці нашої Азовсталь.
Burmistrz Mariupola twierdzi, że Rosjanie zabili w mieście 20 tysięcy cywilów.
Наші хоробрі хлопці боронять цю фортецю, але дуже важко, тому що працюють
Tysiące osób zostały też wywiezione do Rosji, na przykład do Władywostoka, oddalonego od Mariupola o 7 tysięcy kilometrów. W samym Mariupolu 90% budynków zostało zrównanych z ziemią. W ruinach ma chronić się jeszcze kilkadziesiąt, a może nawet 100 tysięcy cywilów. Codziennie podejmowane są próby ich ewakuacji do bezpiecznego Zaporoża. Tak naprawdę jednak niewiele wiadomo o tym, co dokładnie dzieje się w zrujnowanym Mariupolu. Miasto jest kontrolowane przez Rosję, która wpuszcza tam jedynie rosyjskich i chińskich dziennikarzy. Wiadomo jedynie, że Rosjanie bombardują Azowstal, by złamać ostatni punkt oporu Ukraińców.
We cannot even imagine, I think, what were the conditions of people who are living there.
To Olga Tokariuk, ukraińska dziennikarka i współpracowniczka amerykańskiego think tanku SIPA.
We were able to see some That were filmed there and transmitted by the Azov regiment soldiers.
Myślę, że trudno sobie nawet wyobrazić warunki, w jakich ludzie tam żyją. Żołnierze z pułku Azow publikowali filmy nagrane w podziemiach.
According to my information, they had access to internet there because there were Starlink terminals provided by Elon Musk to Ukraine.
Według moich informacji mieli oni dostęp do internetu dzięki terminalom Starlink, które podarował Elon Musk. Żołnierze wysyłali te filmy do rodzin i do ukraińskich mediów oraz władz.
So their relatives were receiving these videos, and also they shared these videos with Ukrainian media, with Ukrainian officials.
Widzieliśmy tam sceny, gdy cywile tłoczyli się na podłodze.
And we've seen that the civilians were cramped there on the floor.
Było ciemno, a oni nie mieli nawet dostępu do wystarczającej ilości jedzenia czy do wody pitnej.
It was dark. They didn't have access to proper food and even drinking water.
Słyszałam, że piją wodę z rur ciepłowniczych.
I've heard that they had to drink water from the heating system.
From the very dirty and polluted pipes, right?
Brudnych i zanieczyszczonych rur.
Yes, exactly. So it's a really desperate situation. And about those people who are wounded, their wounds were not healing because there was no treatment.
Zgadza się. To pokazuje ogromną desperację. Co więcej, rannych nie można leczyć, bo lekarze nie mają ani narzędzi, ani leków.
The doctors there do not have medicines. And, like the wounds were getting infected and people were dying there, like injured people who didn't have access to proper treatment were slowly and painfully dying.
Rany się zakażały, a ludzie umierali. Powoli i w bólach umierali, bo nie mieli dostępu do leków. A ciała zmarłych leżały obok ludzi, którzy żyli.
And then the dead bodies were lying close to people who are still alive.
Olga Tokariuk, ukraińska dziennikarka i współpracowniczka amerykańskiego think tanku SIPA, opowiada, co dzieje się z cywilami z Mariupola. Już za chwilę porozmawiamy o tym, jak przed wojną wyglądał Mariupol i dlaczego Rosjanom tak bardzo zależy na jego przejęciu. Tymczasem zachęcam Was, byście odwiedzili nasze media społecznościowe i polubili profil podcastu Świat na Facebooku, Instagramie i przede wszystkim na YouTube. Zostawiajcie tam swoje recenzje odcinków i zaglądajcie też do zakładki Społeczność. Teraz wracamy do rozmowy o Mariupolu.
To jest podcast Świat.
Just before the war, what kind of city was Mariupol?
Mariupol już w zasadzie nie istnieje. A jakim miastem był przed wojną?
Because the city doesn't exist right now, so...
Well, Mariupol was one of the most beautiful, most progressive, most attractive cities in the eastern, southeastern part of Ukraine. Actually, a couple of years ago, it made to the top 10 Ukrainian cities, like best for living.
Mariupol był jednym z najpiękniejszych, najbardziej atrakcyjnych i najszybciej rozwijających się miast na południowym wschodzie Ukrainy.
Since Russia first invaded Ukraine in 2014, and many people were forced to flee from Donetsk and Luhansk that were taken, that were occupied by Russian proxies.
Kilka lat temu znalazł się nawet wśród 10 najlepszych do życia miast na Ukrainie.
A lot of those people fled actually to Mariupol, and Mariupol became a center of Donbass, I should say, Ukrainian controlled Donbass, a heart of Ukrainian controlled Donbass and Azov region.
Gdy Rosja po raz pierwszy zaatakowała Ukrainę w 2014 roku, wiele osób musiało uciekać z okupowanego przez prorosyjskie bojówki Doniecka i Ługańska. Wielu uciekło właśnie do Mariupola, który stał się niejako centrum Donbasu, przynajmniej tej części kontrolowanej przez Ukrainę, w rejonie Morza Azowskiego.
So many businesses moved there, new businesses were opening up, a lot of entrepreneurs, creative industries, NGOs were operating in Mariupol.
Wiele firm przeniosło się do Mariupola, otworzyło się też wiele nowych miejsc. Byli tam przedsiębiorcy, ludzie kreatywni czy organizacje pozarządowe.
Also, the way the city looked has really changed since 2014, because a lot Has been invested in infrastructure there to make like a nice promenade along the sea and to install like fountains in the parks, to build new roads, to make pavements, to restore buildings there.
Zmienił się też sam wygląd miasta. Od 2014 roku wiele zainwestowano w infrastrukturę. Wybudowano nowe promenady nad morzem, powstały fontanny w parkach, nowe drogi, chodniki, a niektóre budynki odnowiono. Dzięki temu Mariupol z roku na rok stawał się coraz bardziej przyjaznym miejscem do życia.
So it was getting more and more like beautiful and livable every year.
I myślę, że to było jednym z powodów, dla którego Rosjanie postanowili zmieść miasto z powierzchni ziemi.
And I think in a way, this was also one of the reasons why Russians razed Mariupol to the ground, why they wiped the city out of the face of earth, because Mariupol somehow was a symbol of this Ukrainian resilience against the odds, that despite the fact that there was war raging not too far from Mariupol, despite the fact that it was in Donetsk region, close to the area of the fighting, the city was developing, it was getting investment, it was attracting Ukrainian cities can still prosper despite the invasion in 2014.
Mariupol był bowiem jednym z symboli ukraińskiej niezłomności, odbudowy mimo przeszkód. Mimo że całkiem niedaleko w Doniecku toczyła się wojna, Mariupol się rozwijał, przyciągał inwestorów, wykwalifikowanych pracowników, po prostu kwitnął mimo przeszkód. Rosjan irytowało to, że ukraińskie miasto może nadal się rozwijać mimo inwazji w 2014 roku.
Mariupol was even named as one of the symbols of the Ukrainian resistance, right?
Mariupol był nawet nazywany jednym z symboli oporu.
Exactly, yes, and as I said, so many people moved there, people who were having businesses in Donetsk and Luhansk, and they were starting a new life there in Mariupol.
Zgadza się. Tak jak powiedziałam, wiele osób się tam przeprowadziło z Doniecka czy Ługańska i tam zaczęło nowe życie.
What could be the other reason that Russians are so keen on destroying Mariupol?
Jakie jeszcze mogą być powody, że Rosji tak bardzo zależy na zniszczeniu Mariupola?
That Russians are so keen on destroying Mariupol?
Well, this is definitely its strategic location. Mariupol is a strategic port city at the Azov Sea. It is very vital for Russians to establish a land bridge from the occupied Crimea to Russia proper.
Mariupol jest strategicznym portem nad Morzem Azowskim. Dla Rosjan jest bardzo ważny przy tworzeniu lądowego połączenia między Rosją a okupowanym Krymem.
And that's why they were trying to capture it back in 2014.
Rosjanie próbowali zdobyć miasto już w 2014 roku, ale im się nie udało.
They didn't succeed. They were pushed back actually by the Azov battalion.
Zostali wtedy wypchnięci przez batalion Azow, który teraz walczy w obronie miasta.
Some of the fighters are still in Mariupol defending it in 2022.
Teraz mamy zatem drugą próbę zdobycia Mariupola.
So this is the second attempt by Russians to capture Mariupol.
How many of Mariupol citizens were deported to Russia?
A jak wielu mieszkańców Mariupola mogło zostać deportowanych do Rosji?
Again, it's very difficult to get access to reliable information. But according to Russian officials, they are saying they're talking about more than 100,000 people, maybe 150,000 people who were taken from Mariupol to Russian territory.
Bardzo trudno jest o wiarygodne informacje na ten temat. Według rosyjskich polityków z Mariupola do Rosji wywieziono około 100, może 150 tysięcy osób. Oczywiście wszystkie te osoby muszą przejść tak zwany proces filtracyjny, nawet ci, którzy są teraz ewakuowani na stronę ukraińską.
Of course, like all these people have to undergo so-called filtration process. Even those who are leaving Mariupol now to Ukrainian controlled territory, they still have to go through this filtration process in which basically Russians interrogate the people, they check the contents of their mobile phone.
To tak naprawdę przesłuchanie przez Rosjan, którzy zadają pytania, sprawdzają telefony, czasami rozbierają ludzi do naga, zwłaszcza mężczyzn, żeby sprawdzić, czy ktoś nie ma jakichś tatuaży, które Rosjanie uznaliby za nazistowskie.
Sometimes, well, they strip people naked, especially men, to check if they don't have tattoos that Russians would somehow qualify as Nazi tattoos. We hear reports of people being interrogated sometimes for hours and even for days, sometimes beaten.
Mamy informację, że ludzie są przesłuchiwani przez długie godziny, czasami kilka dni, czasami też bici.
Some people actually, after this filtration process, they are not released.
Niektórzy po takim procesie filtracyjnym nie są uwalniani.
They are taken by Russians to some undisclosed locations, and their fate is unknown.
Rosjanie wywożą ich w nieznane miejsce i ślad po nich znika.
So basically, Some people just disappear after this filtration. Those who are able to pass this filtration process, most of them are taken to Russia proper.
Ci, którzy przejdą taki proces, są w większości zabierani na terytoria kontrolowane przez Rosję.
And then, I'm sorry, I have to make a break because my daughter, I'm sorry, <laughs> it's just that I'm trying to
Przepraszam, muszę przerwać, bo moja córka.
Tutaj Olga przerwała na chwilę naszą rozmowę. Pomyślałem, że pozostawię tę przerwę w nagraniu, abyście lepiej mogli uświadomić sobie, w jakich warunkach pracują dziennikarze na Ukrainie, nawet w tych spokojniejszych częściach kraju.
manage like working and <laughs> taking care of my daughter who doesn't have like, of course, normal school now.
Olga jest na zachodzie Ukrainy, gdzie nie toczą się walki.
It's online, <laughs> and she's having battle because she's in the first year of school, like 6 years old.
Musi jednak równocześnie pracować i zajmować się sześcioletnią córką, która jest teraz w pierwszej klasie. Tyle, że jak wiele ukraińskich dzieci, z powodu wojny uczy się zdalnie, bo nie ma teraz możliwości, by posłać ją do szkoły.
So I'm back, and I was talking about what happens to those people who are deported by Russians. And from eyewitnesses and from people who were actually underwent through this procedure, who were deported to Russia, I heard their personal accounts, and they are saying that after this filtration process is complete, and sometimes they have to undergo this filtration again on the Russian side of the border.
Mówiłam o tym, co dzieje się z ludźmi, którzy są deportowani przez Rosjan. Z relacji świadków i od osób, które zostały deportowane, słyszymy, że gdy przejdą już proces filtracyjny po stronie ukraińskiej, to przechodzą go po raz kolejny po stronie rosyjskiej granicy. Niektórym Rosjanie wręczają bilet kolejowy i każą jechać w głąb Rosji albo na wyspę Sachalin na Dalekim Wschodzie, albo do Tatarstanu w środkowej Rosji.
And some of them, they are just told that now here are your train tickets, and you are taking the train and you are going somewhere to Russian hinterland.
Takie osoby nie mają wyboru, muszą wsiąść do pociągu i jechać tam, gdzie im kazano.
So people really, have a choice, and they just take these trains and they go where they are told.
After such a destruction of the city, after such a exodus of people, do you think there is any chance that in the future we will see some new Mariupol again?
Czy po tak wielkim zniszczeniu miasta i po eksodusie mieszkańców jest szansa, że w przyszłości zobaczymy jeszcze jakiś nowy Mariupol?
I spoke with some people who left Mariupol after experiences in this huge, difficulties with living, who were deported to Russia, who then went to the border with Estonia, who now settled in Germany and in other places in the European Union.
Rozmawiałam z kilkoma osobami, które wyjechały z Mariupola po tym, co przeszły, albo którym jakimś cudem udało się uciec z miasta, czy też z ludźmi deportowanymi do Rosji, którym udało się uciec do granicy z Estonią, a teraz są w Niemczech lub w innych krajach Unii Europejskiej.
So when I asked them whether they want to return to Ukraine, to Mariupol, they said there is nowhere to return to for us now, because in Mariupol doesn't exist.
Kiedy zapytałam, czy chcą wracać na Ukrainę, do Mariupola, oni mówią, że nie mają dokąd wracać.
It's very painful for them.
Mariupol już nie istnieje.
And they are saying that in general, they do not want to return for now, definitely.
To jest dla nich bardzo bolesne, ale oni teraz nie chcą wracać.
And maybe they will not return also because of the pain that they endured while they stayed in Mariupol, seeing their friends, acquaintances killed, seeing the huge destruction, after experiencing all the hardship with this forced deportation.
Być może oni nigdy nie wrócą właśnie z powodu cierpienia, jakiego doświadczali. Oni widzieli, jak w Mariupolu giną ich przyjaciele, koledzy, znajomi. Widzieli to wielkie zniszczenie miasta. Wiele takich osób ma tak ogromne traumy, że nawet nie myślą o tym, żeby wracać.
So many of these people, they are so traumatized that they do not, think, at least for now, about returning back to even like other parts of Ukraine, not just Mariupol.
Nie tylko do Mariupola, ale w ogóle na Ukrainę. Przynajmniej teraz.
And I think a very important prerequisite for Mariupol's eventual rebuilding is its return under Ukrainian control, because I'm afraid that if Russians capture totally Mariupol and they manage like to hold it, there will be nothing good.
Myślę, że Mariupola nie da się odbudować, jeśli Ukraina nie odzyska nad nim kontroli. Jeśli Rosjanie zdobędą miasto i będą je kontrolować, to nie stanie się tam nic dobrego.
Like they will not be rebuilding the city, they will not be creating anything there.
Oni nie odbudują miasta, nie stworzą tam niczego.
We've seen what happened to occupied Donetsk.
Widzieliśmy, co działo się w okupowanym Doniecku. Przed 2014 rokiem to było jedno z najlepiej rozwijających się miast na Ukrainie, które wnosiło ogromny wkład w gospodarkę kraju, między innymi poprzez znany klub piłkarski Szachtar Donieck z jego wspaniałym stadionem, lotniskiem i wieloma innymi obiektami.
That was one of the most vibrant, prosperous Ukrainian cities before 2015, contributing a lot to Ukrainian economy with the famous football club Shakhtar Donetsk with state-of-the-art stadium, airport, and a lot of other facilities.
Ale przez te 8 lat, odkąd Donieck jest okupowany przez Rosjan, panuje tam kompletny rozkład.
So what happened in these 8 years since Donetsk was occupied by Russians, the city is in complete disarray.
Infrastruktura się rozpada, gospodarka także jest w rozsypce, a miasto się wyludnia.
The infrastructure is crumbling, the economy is destroyed, the city or region in general that is under Russian control has been depopulated.
Wszystkie najbardziej produktywne osoby wyjechały z Doniecka, a pozostały osoby starsze.
All of the most productive, progressive citizens, inhabitants have left it, like mostly people, like elder people remain there. So I'm afraid in Mariupol that has been razed to the ground, it has been destroyed.
Obawiam się więc, że Mariupol, który został zrujnowany przez Rosjan, nie zostanie przez nich odbudowany.
Russians have not rebuilt it, and the most entrepreneurial, professional, progressive people will not return there, even if Russians do some reconstruction, but people will just not go back there because everything that Russians have done, and because they know that there can be really no development under Russian control.
Przedsiębiorcy, profesjonaliści nie wrócą tam, nawet gdyby Rosjanie jednak zaczęli coś tam odbudowywać. Nie wrócą, bo widzieli, co robią Rosjanie i wiedzą, że pod rosyjską kontrolą nie ma mowy o żadnym rozwoju.
Olga Tokariuk, ukraińska dziennikarka i współpracowniczka amerykańskiego think tanku SIPA, opowiadała o Mariupolu, mieście, które zostało najmocniej doświadczone w czasie rosyjskiej inwazji na Ukrainę. Zaczęliśmy od porównań historycznych i na koniec do nich powróćmy. Czeczeńskie miasto Grozny, które dodajmy jest częścią Rosji, po 10 latach od pierwszego najazdu rosyjskiego wojska zostało odbudowane. W Aleppo odbudowa zabytkowego centrum trwa od 2017 roku. To wszystko w tym odcinku podcastu Świat. Premierowe odcinki możecie znaleźć w każdą kolejną środę na stronie podcasty.polskieradio.pl oraz na innych dobrych platformach podcastowych, w tym na Spotify, SoundCloud i Apple Podcasts. Przypominam też o naszych profilach na Facebooku i Instagramie, które nazywają się po prostu Podcast Świat. Subskrybujcie też kanał podcastu na YouTube, gdzie znajdziecie nie tylko środowe podcasty, ale i weekendowe filmy. W tym odcinku czytali Paulina Kurek i Grzegorz Krakowski. A za uwagę dziękuję Wojciech Cegielski.
To był podcast Świat. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.